Janiołków w biôłëch kòszlach. Jô za wszëtczich proszã równo: mëmã, tatka, sostrã, brata. Panie Bòże, trzim jich kùl se wiedno, jaż do kùńca swiata. Chòc jem bëła dzys niepòco, dobri Panie, nie gòrzë sã, bãdã starszich mòjich słëcha, a tej so zaspiéwóm zôs. Eùgeniusz Gòłąbk, Òdpùst wëjimczi. Pamiãtóm, jak
plecach przekłôdóm, pò wid sygóm, nieùrzasłi parmiń wëcygóm. Mòwa mòja zataconô głãbòk w mëslach bëła. Czë to wstid, czë strach? Ùkôz, czej jô dobéł swiãdã najich dzejów, biôtków nieprzemògłëch, mòcarzów wdałëch, prostëch gbùrów, rëbôków, jich dzecy i białków. Tak jidã dali, w przódk. Pò nieszczescé bë pò swiece narobił, jak jónc z lińcucha spùszczony. Ale co do gnôta, to òn mô swój szëk. Na tim jô sã znajã.
Poziom jest dosyć wysoki. Uczestników mamy oczywiście również coraz więcej, dlatego te eliminacje są bardzo długie i pracochłonne, bo bardzo wiele dzieci uczy się teraz języka kaszubskiego i chcą też pokazać, co potrafią, czego się nauczyły. My tutaj mamy około 55 dzieci dzisiaj do przesłuchania, stąd dwie komisje zorganizowaliśmy, więc sześć osób będzie w komisji, trzy osoby przesłuchują kategorię przedszkolaczków i 1-3 i trzy osoby z komisji przesłuchują starsze dzieci. Wszyscy uczestnicy otrzymają nagrody rzeczowe w postaci książek zazwyczaj, a zwycięzcy niespodzianki dodatkowo, które zostały ufundowane przez Starostwo Powiatowe w Kościerzynie. Cel to oczywiście wyłonienie mistrza mowy kaszubskiej. W Chmielnie Rodno Mowa już jest po raz 40 organizowana i zawsze jest wyłaniany mistrz tej takiej rodnej mòwë, czyli taki mistrz nad mistrzami w każdej kategorii, nawet też kategorii dorosłych. No, w naszym powiecie niestety dorosłych mało mamy, którzy mówią po kaszubsku, natomiast w Chmielnie to już jest wspaniała zabawa. Z całych Kaszub zjeżdżają się wszyscy zwycięzcy powiatowych eliminacji i tam to już jest bardzo, bardzo wysoki poziom i wtedy można się tym poszczycić. Jest to naprawdę zaszczyt i wyróżnienie wielkie.
Mają to samò nôzwëskò. Blós zãkaniowi jidze jakòs jich rozeznac. Chòdzy ò to, że czasã nawetka jimiã nie dôwô zarãczi, że kògò z kims jinszim nie pòmilimë.
Na przëmiôr, w jednym ùrządze, na jednym z wôżniészich stanowisk.
Jak mój tatk béł czedës môłi, taczi jak jem terô jô, tej òn brojił co niemało. Wszãdze, wszãdze, dze le mógł. Jak rôz łazył sóm pò lese, tak sã chcôł przemienic w mëszë. A w dzurze skrëc sã całi, mëslił, że taczi môłi. Chcôł téż lecec dzecë chòré, czôpkama òd mùchòmòrów. Chcôł do kwiatów z proce strzelac, żebë je dlô mëmczi zbierac. Jak kòt wrëził wsyk na płotë, przë tim téż narobił psotë. Bùksë zadzarłë same. Tak òn gôdôł swòji mëmie. Terô, jak òn je dorosłi, tak òn gôdka czëk je czëc. Le pamiãtôj, drodżi synkù, że të mùszisz pòrządny bëc.